Film z serii Lucky Luke. Lucky Luke kontra Joss Jamon. Scenariusz. Muzyka. Realizacja.
Joss Jamon, Pete l'indécis, Jack le musclé, Bill le tricheur, Joe le pauvre.
Joss Jamon. Pete Niepewny. Jack Muskuł. Bill Oszust. Joe Czerwona Skóra.
Halte, les amis. Il y a une ferme là-bas.
Stójcie, koledzy. Tam jest farma. Jedziemy.
Nous allons nous y faire la main. Un peu chaud comme réception, mon vieux Jolly.
Gorące przyjęcie.
C'est plutôt calme ici. Une grabuge dans le saloon.
Spokojnie tu. Jakaś kłótnia w salonie.
La banque a été attaquée.
Napad na bank. Jeden z nich to bandyta, który wtargnął do naszego miasta. Poznaję go. Powiesić go. Tak, powiesić. Na drzewo. Powiesić go wysoko.
C'est une erreur. Je demande à être jugé.
To pomyłka. Chcę, by mnie osądzono. Potem cię osądzimy. Czy masz ostatnie życzenie?
À vrai dire, vous me prenez un peu de court.
Szczerze mówiąc, krótko mnie trzymacie. Alarm!
La ville voisine vient d'être mise à sac.
Napadnięto na sąsiednie miasto.
Vous voyez bien que je suis innocent.
Widzisz, że jestem niewinny?
Je ne peux pas attaquer une ville en étant prisonnier ici.
Nie mogłem napaść na nikogo, jeśli więzicie mnie tutaj.
Les vrais bandits courent toujours.
Prawdziwi złoczyńcy są ciągle na wolności. Nie dajcie się zwieść, to bandyta. Powiesić go.
Donnez-moi 6 mois pour capturer des bandits.
Dajcie mi pół roku na złapanie złoczyńców.
Si j'échoue, je reviendrai me faire pendre.
Jeśli nie uda mi się to, to możecie mnie powiesić. Czemu nie?
C'est juré. Dans 6 mois, je serai de retour.
Obiecuję, że wrócę za pół roku.
Les affaires marchent, on ne peut pas se plaindre.
Sprawy mają się dobrze, nie możemy się żalić.
Je pense que j'ai fait pendre un innocent.
Gdy pomyślę, że kazałem powiesić niewinnego.
Nous approchons de Frontier City.
Zbliżamy się do Frontier City.
Voilà.
Oto czego nam trzeba.
Frontier City est prospère, nous y serons heureux.
Frontier City jest bogate, będziemy tam szczęśliwi.
Drôle de gens, pourvu qu'ils ne s'arrêtent pas ici.
Dziwni ludzie. Oby nie zatrzymali się tutaj.
Même les éléments nous souhaitent la bienvenue.
Wszyscy nas witają.
Pas grand monde ici.
Nie ma tu tłumów.
Tiens, l'homme qui voulait me faire pendre.
O, człowiek, który chciałby mnie powieszono.
Asseyez-vous donc, jeune homme.
Proszę siadać, młody człowieku.
Oui, c'est une honte.
To wstyd.
Les fermiers isolés doivent abandonner leurs biens.
Farmerzy powinni oddać swoje dobra.
Il faut les arrêter, ces bandits.
Trzeba zatrzymać tych bandytów.
Mais personne n'ose s'attaquer.
Ale nikt nie śmie stawić im czoła.
Si.
Ależ nie.
J'ai juré de les ramener à Los Palitos dans un délai de 6 mois.
Przysięgam, że przywiozę ich do Los Platios za 6 miesięcy.
Jeune homme, si nous pouvons vous aider, comptez sur nous.
Jeśli możemy panu pomóc, może pan na nas liczyć.
Messieurs, je passe la nuit à l'hôtel.
Panowie, noc spędzam w hotelu.
Lucky Luke vous dit bonsoir.
Lucky Luke mówi wam dobranoc.
Lucky Luke, ce gringalet nous gêne.
Lucky Luke. Ten gagatek nam przeszkadza.
Il faut que l'un de nous nous en débarrasse.
Któryś z nas musi się go pozbyć. Ja.
Moi.
Ja, szefie. Dlaczego nie ja?
Jouons ça au dé.
Zagrajmy w kości.
Le premier qui fait 12 points, y va.
Pierwszy, który będzie miał 12 punktów, zajmie się tym.
Et voilà 13, j'ai gagné.
13.
Tricheur.
Wygrałem.
À toi, Jack.
Teraz ty, Jack.
J'ai gagné. Non, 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 j'ai gagné.
Wygrałem, wygrałem.
J'ai gagné, j'ai gagné.
Wygrałem.
Tiens, une visite pour moi.
Ktoś do mnie.
Un peu de savon vert, il redescendra plus vite.
Trochę mydła i szybciej mu się będzie schodziło.
Un client. Monsieur désire une chambre.
Klient, życzy pan sobie pokój?
Un gringalet qui louer une chambre.
Jakiś herlak chce wynająć pokój.
Où est cette chambre, vite?
Gdzie ten pokój? Szybko.
Il est au premier étage, la porte en face de l'escalier.
Na pierwszym piętrze, drzwi naprzeciw schodów.
Bon, Jacques le Musclé a échoué, nous nous occuperons du gringalet.
Jackowi się nie powiodło. My zajmiemy się tym herlakiem później.
Nous devons nous approprier Frontier.
Musimy przywłaszczyć sobie Frontier City. Zaczniemy więc od banku.
Commençons donc par la banque.
Bien parlé.
Dobrze powiedziane, szefie.
Il est trop tôt, messieurs, la banque n'est pas ouverte.
Jeszcze za wcześnie, panowie, bank jest zamknięty.
Revenez plus tard.
Vous êtes bien le banquier.
Proszę przyjść później.
Oui, président.
To pan jest bankierem? Tak, dyrektorem, założycielem, szefem rady nadzorczej, kasjerem i pracownikiem do usług.
Fondé de pouvoir, caissier et employé pour vous servir.
Si le président et le fondé de pouvoir veulent bien dire au caissier de nous suivre, j'ai le regret de vous signifier votre
Jeśli pan dyrektor, założyciel i szef mogliby kazać kasjerowi pójść z nami, przykro mi, ale jest pan zwolniony.
Et le nouveau président vous prie de lui remettre les clés du
Nowy dyrektor prosi o przekazanie mu kluczy do sejfu.
Au revoir, monsieur le caissier, bonjour chez vous.
Do widzenia, panie kasjerze. I dzień dobry.
Messieurs, je bois à nos succès.
Panowie, piję za nasz sukces.
À nous maintenant de convaincre les habitants de déposer leur argent.
Teraz tylko trzeba przekonać mieszkańców, by wpłacali pieniądze.
Je commence.
Zaczynam, szefie.
Monsieur, il serait bon pour vous de déposer votre argent à la banque.
Wie pan, dobrze byłoby, gdyby złożył pan oszczędności w banku Jossa Jamona.
Avez-vous pensé aux avantages que vous offre notre banque?
Myślał pan o zaletach tego banku? Do przodu.
Une limonade, l'ami.
Lemoniadę, przyjacielu.
Mamma mia!
Joss Jamon.
De ce saloon?
Gdzie jest szef tego salonu? Na górze, proszę pana.
Attendez-moi, ça ne sera pas long.
Zaczekajcie, to nie potrwa długo.
Entrez.
Wejść?
Je viens d'acheter le saloon de Frontier.
Właśnie kupiłem salon.
Ouais! Je vous offre une tournée générale.
Kolejka dla wszystkich.
Merci, patron.
Dzięki, szefie.
Rien pour moi, merci.
Ja dziękuję.
Nous allons nous amuser, Gringalet.
Zabawimy się, herlaku.
Tu boiras, c'est moi qui te le dis.
Wypijesz, ja ci to mówię.
Restez là. Je vais lui donner une petite leçon avant de lui faire son affaire.
Poczekajcie. Dam mu małą lekcję.
Nous nous reverrons, vous ne mettrez pas la main sur Frontier City.
Jeszcze się zobaczymy. Nie położycie łapy na Frontier City.
Et maintenant, mes amis, je fais campagne pour être élu maire de Frontier City.
A teraz, panowie, rozpocznę kampanię wyborczą, by zostać burmistrzem.
Nous allons étendre notre empire sur tout l'État et qui sait, sur tout le pays.
Nasze cesarstwo rozciągać się będzie w całym stanie, a może nawet kraju.
Allez-y, collez-moi ces affiches.
Votez pour Joss Jamon.
Głosujcie na Jossa Jamona. Joss Jamon będzie burmistrzem we Frontier City.
Nous aimons Joss Jamon.
Kochamy Jossa Jamona.
Joss, viens vite, il y a des ennuis.
Joss, chodź szybko, są kłopoty.
Josh Zamon est un escroc.
Joss Jamon to oszust. Głosujcie na Lucky Luke'a.
Votez Lucky Luke.
Lucky Luke mettra Joss Jamon en prison.
Joss Jamon wsadzi Lucky Luke'a do więzienia.
Votez pour
Ça alors, Lucky Luke.
Głosujcie na niego, to dopiero.
C'est une honte. Il faut organiser une réunion électorale.
Lucky Luke. To wstyd.
Tout le monde au saloon.
Trzeba zorganizować spotkanie przedwyborcze. Wszyscy do salonu.
Merci d'être venu au sinon.
Dziękuję za tak liczne przybycie.
Avant de commencer, quelqu'un a-t-il des questions à poser?
Zanim zaczniemy, czy ktoś ma pytania?
Oh oui, monsieur le...
Tak, uważam, że...
Puisqu'il n'y a pas de contradicteur, je promets une belle vie à ceux qui voteront pour moi et un bel enterrement aux autres.
Ponieważ nie ma pytań, obiecuję wspaniałe życie wszystkim tym, którzy będą na mnie głosowali. A pozostałym piękny pogrzeb.
une belle réussite.
Udało się nam spotkanie przedwyborcze.
Ouais, mais il paraît que Lucky Luke organise une réunion pour du grand.
Tak. Ale podobno Lucky Luke też coś takiego organizuje.
<laughs> On va le laisser se ridiculiser.
Pozwolimy mu się ośmieszyć.
Chers amis, je termine cette brillante réunion en vous remerciant d'être venus si nombreux.
Przyjaciele, kończę to wspaniałe spotkanie, dziękując wam za tak liczne przybycie.
Aux urnes!
Do urn.
Aux urnes! À voter!
Głosował.
À voter!
Głosował.
À voter! À voter!
Venez, cher ami, vous avez le droit de surveiller le dépouillement des voix.
Chodźmy, przyjacielu, ma pan prawo nadzorować wybory.
Joss Jamon, 799 voix.
Joss Jamon, 799 głosów.
Lucky Luke, une voix.
Lucky Luke, jeden głos.
Joss Jamon est élu maire de Frontier City.
Joss Jamon został wybrany burmistrzem we Frontier City.
Hurrah pour notre nouveau maire!
Hurra dla naszego nowego burmistrza.
Merci d'avoir voté pour moi.
Dzięki, że na mnie głosowaliście.
Maintenant, c'est la guerre.
Teraz to już wojna.
Bon, Bill, je te nomme shérif.
Bill, mianuję cię.
Voilà ton étoile.
Oto twoja gwiazda.
Jacques le Musclé, police.
Jack, zostaniesz policjantem.
Pete, tu t'occuperas des finances.
Pete, zajmiesz się finansami.
Joey, tu seras mon porte-parole.
Joe, będziesz moim rzecznikiem prasowym.
C'est maintenant que l'on va tirer de l'argent de
Teraz dopiero pociągniemy pieniążki z tego miasteczka.
Pas de c'est un impôt sur les poulailles.
Nie ma dyskusji. To jest podatek od kurników.
Contravention!
Mandat.
Ce cheval est garé du mauvais côté.
Ten koń jest zaparkowany ze złej strony.
Et c'est pas contravention, vous êtes dans un sens interdit.
Mandat to droga jednokierunkowa.
8 jours de prison à 5 $,
Nie tak szybko. 8 dni więzienia po 5 dolarów, razem 40 dolarów.
ça fait 40 $. Je ne voudrais pas que ce soit l'État qui paie ta pension tout de même, non?
Przecież to nie państwo ma płacić twoją pensję.
À boire, j'ai eu une journée chargée.
Pić. Miałem ciężki dzień. Natychmiast, panie Joss.
Ça ne se passera pas comme ça.
Nie pójdzie tak łatwo.
On arrête tous les suspects.
Zatrzymać podejrzanych.
C'est Lucky Luke, j'en suis sûr.
To Lucky Luke, jestem tego pewien.
Il me le faut.
Chcę go mieć.
Vous allez à Frontier City, grand-père?
Idziecie do Frontier City, dziadku?
Oui, mon garçon.
Tak, chłopcze.
Vous êtes trop âgé pour vous promener sur les routes.
Za stary jesteście na włóczęgę po drogach.
Oh, qui va faire du mal à un pauvre vieillard, mon garçon?
Kto by skrzywdził biednego starca?
Nous y sommes.
Jesteśmy na miejscu.
Voulez-vous que je vous aide à descendre?
Pomóc?
Oh, ce n'est pas nécessaire, merci.
Nie trzeba, dziękuję.
Vous êtes bien conservé.
Dobrze się trzymacie, dziadku.
Je peux jouer avec vous.
Mogę zagrać?
Ce n'est pas un asile de vieillards.
To nie dom starców.
Va donc manger tes petits poissons.
Spływaj pochrupać sucharki.
Un peu de respect, petit galopin.
Odrobinę szacunku, chuliganie.
D'accord, vieux coyote.
Dobra, kojocie.
Viens te faire fumer.
Chodź, to cię oskubiemy.
Glisseur, galopin.
Oszust.
Galopin, espèce de petit galopin.
Mały oszust.
Fais une prière.
Zamów zdrowaśkę, dziadku.
Galopin, petit galopin.
Oszust i chuligan.
Je ne vous permets pas.
Nie pozwolę na zastrzelenie bezbronnego starca.
Descendre un vieillard sans défense. Il va y avoir de la bagarre.
Będzie bójka.
Eh ben, c'est du joli.
No ładnie.
Tout le monde est mécontent, je faut faire.
Wszyscy są niezadowoleni, Joss. Trzeba coś zrobić.
Ouais. Nous reconstruirons le saloon et on offrira une fête à la population.
Odbudujemy salon i zrobimy święto dla mieszkańców.
Tu vois ce que je vois?
Widzisz to, co ja widzę?
Réouverture du saloon. Tout Frontier City est invité à boire à la santé de Joyce Jamon.
Salon na nowo otwarty. Frontier City zaproszony jest na wypicie za zdrowie Jossa Jamona.
Vous transportez des boissons pour le saloon?
Wieziesz to do salonu?
Bah oui, il paraît que leur stock a été détruit dans une bagarre.
Tak, podobno stracili zapasy w czasie bójki.
J'achète la carriole et la cargaison.
Kupuję wóz wraz z zawartością.
Il était temps.
No, najwyższy czas.
La réception est prévue pour tout à l'heure.
Przyjęcie ma się zaraz zacząć.
Payez-vous et déchargez-moi ça.
Zapłaćcie i wyładujcie.
Tout est prêt. Entrez, c'est moi qui offre.
Proszę wejść. Ja stawiam.
To woda! A masz.
Le saloon est encore démoli, ça c'est du risque.
Salon znów zniszczony. Dość tego.
Tous en selle pour la chasse à l'homme, Lucky Luke le paiera.
Na koń i ścigamy Lucky Luke'a. Ma nam za to zapłacić.
Le voilà, nous l'aurons.
Oto i on. Dostaniemy go.
Johnny Jumper, nous sommes faits.
Il est frais comme un lapin.
Mają nas. Jak królika.
Il me le faut.
Chcę go mieć. Idziemy.
Le procès du terroriste Lucky Luke aura lieu dans le saloon de Frontier City.
Proces terrorysty Lucky Luke'a będzie miał miejsce w salonie w Frontier City. Wszyscy mieszkańcy są zaproszeni.
Pete sera le juge, Joe le Peau-Rouge, l'avocat de la défense.
Pete będzie sędzią, a Joe, czerwona skóra, adwokatem.
Jacques le Musclé, chef du jury.
Jack Muskuł będzie szefem rady, a ja wystąpię z powództwem.
Je me porterai garant.
Et le jury sera composé de qui?
A z kogo składać się będzie rada?
Le jury, je vais vous le présenter.
Rada? Zaraz ją przedstawię.
Billy the Kid, Jesse James, les Dalton, père et fils, les pires desperados de l'Ouest.
Billy Kid, Jesse James, Daltonowie, matka i synowie. Najgorsi desperados na zachodzie.
Que commence le procès historique.
Niech zacznie się ten historyczny proces.
Le procès de Frontier City contre Lucky Luke est ouvert.
Proces we Frontier City przeciw Lucky Luke'owi jest otwarty.
Ce procès se fera dans les règles et l'accusé bénéficiera de toutes les garanties de la justice.
Będzie to prawdziwy proces i wyrok wydany będzie sprawiedliwy.
Demandez le Frontier City flambeau, le détail de la condamnation à mort de Lucky Luke.
Kupujcie sztandar Frontier City. Szczegóły skazania na śmierć Lucky Luke'a.
Silence, ou je fais évacuer la salle.
Cisza, albo każę opróżnić salę.
La parole de l'accusation.
Głos ma oskarżyciel.
Messieurs, dames du jury, chers concitoyens, Le jury a dévidé, déribé, délibéré, déclaré l'accusé coupable.
Przysięgli, mieszkańcy. Rada uderzyła, udzieliła, uradziła, że oskarżony jest winny.
Veux-tu me laisser finir,
Dasz mi skończyć, pusta głowo?
Les gens qui m'avaient dit que...
Ale Joss, mówiłeś, że...
Suspension de séance jusqu'à ce qu'elle soit rétablie.
Zawieszam posiedzenie aż do przywrócenia spokoju.
Et je cède la parole à mon honorable adversaire, l'avocat de la défense.
Oddaję głos mojemu szanownemu przeciwnikowi, obrońcy.
Oui.
Bon, plaidoirie étant terminée, le jury a-t-il délibéré?
Przemowa skończona. Czy rada wydała wyrok?
Coupable.
Winien.
C'est ça l'accusé, il est coupable.
Oskarżony jest winien.
Lucky Luke, vous êtes condamné à être pendu et n'y revenez plus.
Lucky Luke, zostaniesz powieszony. I nie wracajmy już do tego.
Ce procès m'a semblé louche.
Dziwny ten proces.
Ouais, on dit que ça a été du chiquet.
Jedno wielkie oszustwo.
Ouais, ça fait des mois que Joss Jamon est au pouvoir, c'est
Joss od miesięcy jest u władzy, to zbyt długo.
Ouais, faut faire quelque chose.
Trzeba coś zrobić.
Ça se gâte. Les gens sont bizarres, ils se préparent à quelque chose.
Joss, coś się psuje, ludzie są dziwni. Coś się szykuje.
Tant que je tiendrai la mairie, ils n'oseront rien faire.
Dopóki będę burmistrzem, nie ośmielą się zrobić niczego.
Vite tous au salon.
Wszyscy do salonu.
Allons libérer Lucky Luke.
Uwolnijmy Lucky Luke'a.
Nous venons vous libérer, mais nous n'avons pas les clés.
Chcemy cię uwolnić, ale nie mamy kluczy.
Attelez Jolly Jumper, il arrachera les barreaux.
Przywiążcie konia, on wyrwie kraty.
Vas-y, Jolly.
Dalej, Jolly.
Merci, Jolly Jumper.
Dziękuję.
Ils vont arriver, tenez-vous prêts.
Zaraz tu będą. Bądźcie gotowi.
Allez, tout le monde avec moi.
Wszyscy za mną.
Nous allons cerner le saloon.
Otoczymy salon.
Feu!
Przepuśćcie mnie, maluchy. Wiem, gdzie jest armata. Pamiątka z wojny.
Le canon peut être utile.
Daj mi trąbkę, Luke. Może się przydać. Byłem trębaczem w swoim regimencie w czasie wojny. Zabawimy się jak w dawnych dobrych czasach. Trąbka.
L'armée, allez.
Armia idzie na pomoc.
Feu!
Ognia.
Qu'est-ce que c'est encore?
Co to znowu?
Écoutez-moi, vous autres.
Słuchajcie, wy tam.
L'armée là! Vous n'avez aucune chance de vous en sortir vivant.
Jest tu wojsko. Nie macie szans.
Rendez-vous.
Poddajcie się.
Oui, ben moi...
Ja się poddaję.
J'estime qu'étant donné les circonstances et après analyse objective de la situation, il semblerait préférable que nous cessions les hostilités.
Biorąc pod uwagę okoliczności, po przemyśleniu sytuacji, lepiej byśmy zaprzestali działań.
Et que nous nous rendissions immédiatement, plutôt que de nous faire envoyer ad patres pour une cause perdue.
Lepiej, żebyśmy się poddali, niż by nas wysłano.
Ce n'est là que de la simple arithmétique. Je conclus donc en manifestant mon intention.
To prosta arytmetyka. Podsumowując więc, poddajemy się nie stawiając warunków i nikt nam nie może w tym przeszkodzić.
In terminis, de capituler sans condition et ne rien pouvoir le faire, quiconque aurait l'intention de m'en empêcher. J'ai
Tak powiedziałem.
Regardez!
Patrzcie.
Raté.
Wszystko przepadło.
Mais Joss Jamon n'est pas avec eux.
Nie ma z nimi Jossa.
Adios, Frontier City. Je suis presque sauvé.
Adios, Frontier City. Jestem prawie uratowany.
Dommage, c'était une bonne petite ville, on aurait pu encore en tirer quelque chose.
Szkoda, to było miłe małe miasteczko, można by jeszcze coś z niego wyciągnąć.
Lucky!
Lucky Luke.
Tant pis pour toi, cowboy!
Trudno, kowboju.
Et au bout de la route, Jamon.
Jesteś u kresu drogi, Joss. Jedzie Lucky Luke i Joss Jamon. Brawo, Lucky Luke.
Tu vas retrouver tes amis, Joss.
Wracasz do przyjaciół, Joss.
Restez parmi nous, Luc.
Zostań z nami, Lucky Luke. Zostaniesz burmistrzem.
Impossible.
Nie mogę.
J'ai promis de ramener ces canailles à Los Palitos et le délai est presque révolu.
Obiecałem przywieźć tych oszustów do Los Palitos, a termin już prawie upłynął. Do widzenia, Luke.
Si mes montres sont exactes, dans 2 minutes, ça fera 6 mois que Lucky Luke est parti.
Jeśli moje zegarki dobrze chodzą, za 2 minuty minie 6 miesięcy od wyjazdu Lucky Luke'a.
Hein? Quelle exactitude!
Co za dokładność.
Il a réussi à ramener les bandits!
Udało mu się przywieźć bandytów. A może to i lepiej?
Après tout, tant mieux, ça fera peut-être 5 clients.
Będzie 5 klientów.
Shérif, Lucky Luke arrive, il a réussi.
Szeryfie, jedzie Lucky Luke. Udało mu się.
Hein? Quoi?
Co?
Allez, Lucky Luke, vous êtes formidable.
Lucky Luke, jest pan wspaniały.
Salut, shérif.
Cześć, szeryfie.
Comme promis, je vous amène les coupables de la mise à sac de Los Palitos.
Jak obiecałem, przywożę winnych napadu z Los Palitos.
Mise à sac, c'est beaucoup dit.
Napad też mi.
Allez, vous autres, en prison, et vous serez de vieux coyotes quand vous en sortirez.
No już do więzienia. Będziecie już starymi kojotami, gdy was wypuszczę.
À moins qu'on ne vous pende.
Chyba że was powieszą.
À moins qu'on ne les pende.
Chyba że ich powiesimy.
<laughs> Nous avons décidé de vous récompenser. Il y aura ce soir un grand banquet au salon.
Postanowiliśmy pana wynagrodzić. Dziś wieczór będzie wielki bankiet w salonie.
Luc! Luc! Ben, où est-il donc passé?
Luke, gdzie on się podział?
There are guys who just figure every problem with a gun and a finger on a trigger can be dangerous from
Opracowanie wersji polskiej Telewizja Polska S.A. Oddział w Gdańsku. Tłumaczenie Małgorzata Krystek.
but problems solved much better by keeping calm and cool.
Czytał Jacek Labijak.
My horse and me keep riding. I ain't nobody's fool.